Czy my się nagrywamy? A, nagrywamy się. Myślałam, że pod kablem nie mogę nagrywać. Hej, hej, kochani, witajcie w kolejnym vlogu. W ogóle jest po 9, tak, po 9 rano. Pogoda za oknem to jest w ogóle jakiś dramat. Normalnie w ogóle dramat, dlatego że to już leje, nie wiem, drugi tydzień? Po prostu cały czas pada, calutki czas i to i mnie tak normalnie pogoda deszczowa doprowadza do szału, wręcz do depresji. Nienawidzę deszczu, znaczy lubię deszcz, jak wiecie, czasami siedzi się w domu wieczorkiem, jakiś gorący kubek herbaty, kubek gorącej <laughs> herbaty, może tak. I wiecie, przed telewizorem pod ciepłym kocykiem jakiś tam jeden dzień czy jeden wieczór deszczu, okej, ale nie całe 2 tygodnie, w ogóle jakiś dramat, dajcie znać, czy u was też cały czas tak deszczowo, no w ogóle masakra jakaś, kurczę, no nienawidzę tej pogody jesiennej. Siadłam tutaj, bo chciałam zobaczyć, jakie jest światło, chciałam wam dzisiaj nagrać Get Ready, bo najprawdopodobniej jadę do Opola, ale jeszcze tego nie wiem, to mam niepotwierdzone informacje od mojej mamy, za niedługo się dowiem, więc no, chciałam się naszykować, zrobić sobie makijaż, nie wiem, coś z włosami i no i stylizację zrobić takie pełne get ready, ale nie ma sensu. Zobaczcie, w ogóle pogoda za oknem, tak jak wam mówiłam, to jest tragedia, jest tak strasznie ponuro. No i do tego, no tutaj w mieszkaniu też nie jest za ciekawie, więc no nie ma sensu kompletnie to moje nagrywanie, bo światło będzie beznadziejne, będę się tylko wkurzała. Ja właśnie nabrałam chęci, żeby wam nagrać znowu get ready, bo ostatnio tak bardzo wam się spodobało, że po prostu serce mi się raduje. No, ale też fajnie wyszło, bo 12 minut, wiecie, i tak raz, dwa, trzy, nie było za długo i tak, i pewnie większość była zadowolona. No, także chciałam get ready, ale no nie ma kompletnie sensu, więc po prostu się pomaluję sama. Bez kamery, w ciszy i spokoju.
No.
A, pewnie się zastanawiacie, co ja takiego w ogóle mam na palcu, zwariowała, czy co okleiła sobie. Mam małą kontuzję, torebkę stawową sobie uszkodziłam. I wiecie co, no dzisiaj już jest trzeci czy czwarty? Czwarty dzień. Tak, czwarty dzień będzie dzisiaj mijał. Także już powolutku no, coraz lepiej się czuję, w sensie takim, że mogę już cokolwiek zrobić w ogóle z tą ręką, bo przez ostatnie 3 dni to praktycznie w bezruchu ją trzymałam, chociaż byłam i tak mimo wszystko coś robi znowu. W pracy musiałam jakoś przeżyć dwie pierwsze zmiany, bo teraz w ogóle mam dwie drugie, ale mam wolne, mam urlop, później mam jeszcze cały dzień wolny przed nocką, więc mam nadzieję, że jakoś powoli dojdę do poruszania nią. Straszne to było te 2-3 pierwsze dni, to masakra. W ogóle nie mogłam spać w nocy, bo mnie cała ręka rwała na tabletkach przeciwbólowych, no straszny ból. Ale mówię tak, to już mogę powoli ruszać, że opuchlizna mi trochę zeszła, trochę nawet dużo trochę mi zeszła, więc powolutku palec wraca do normalności, ale o, ból mam. Wiecie, przy poruszaniu, przy rozszerzaniu jeszcze czuję, tu w ogóle mam całą kostkę obolałą. No ale to pewnie już przez jakiś czas jeszcze będzie, bylebym tylko mogła rolki zmieniać w pracy i no, i żeby było ok, bo teraz przez te 2 dni koleżanka mnie zastępowała na linii, a ja byłam cały czas na kontroli, także moja kochana <laughs> Ola, Serdecznie jej dziękuję za pomoc. Ala też pomogła, także dwie dziewczyny mam super. No i boli mnie strasznie ręka, no ale mam nadzieję, że będzie coraz lepiej. W ogóle wyobraźcie sobie, jakby to była prawa ręka. To by był totalny dramat. Ja bym nic nie zrobiła przez te kilka dni kompletnie. Nie pomalowała się, nie uczesała się. W ogóle miałam problem z uczesaniem się już wczoraj. Poszłam w rozpuszczonych włosach, wyglądałam jak normalnie. Wyglądam jak wyglądałam, <laughs> ale musiałam, bo po prostu no straszne to było dla mnie uczesać się jedną ręką. Jakoś tak, wiecie, próbowałam tutaj przytrzymać, tutaj zawinąć gumkę, ale jakoś mi nie wychodziło, więc zostawiałam już rozpuszczone. <clears throat> Dobrze mówię, że to nie prawa ręka, to jakoś się pomalowałam, jakoś tam funkcjonowałam. No, także tak, także jestem kontuzjowana, ale już powolutku, o, boli jeszcze, ale już dochodzę powoli do siebie. <clears throat> I to jest śniadanie, robię sobie tą owsiankę i zaraz mi ona tam wyleci w powietrze i będę się szykowała. Tak, także plany filmikowe poszły w odstawkę. Patrzę tutaj, bo mam tutaj porozwalane kosmetyki też, żeby przydałoby się tutaj posprzątać. Ale widzicie, jak sobie zaplanowałam, że właśnie w dzień urlopowy, który się posprzątam, to mam kontuzję, że nic robić nie mogę. I taki smuteczek. W ogóle Aleks za mnie mył naczynia. Wiecie co, jestem tak w szoku, że jemu tak dobrze to poszło i taki jest chętny, ale już dzisiaj do mnie mówi, ja mówię, ale już przecież ze szkoły pomyjesz mamie naczynia, tam kilka mam talerzy. On, że tak, że pomyję, taki chętny, mówi, mama, ale jak tak długo będę to robił, to chyba mi się to znudzi, nie? <laughs> Mówi tak, jak moja nowa zabawka przez parę dni mi się podobała, a teraz już mi się nie podobało, już mi się znudziłam, mówię, wiesz co, Aluś, powiem Ci szczerze tak, że jak już zacząłeś, to już będziesz mył te naczynia, tak, już tak do końca życia te naczynia będziesz mył. No, także się śmiałam, więc pomoc mam naprawdę od Aleksa, super, chłopak dzielny i dzielnie wspiera mamę. Dobra, moi drodzy, lecę, bo znowu się tutaj zagadam. Czas mi leci, a jak mama do mnie napisze nagle o 11, że jedziemy, a ja będę w takim stanie, w jakim jestem, to nie pojadę na pewno. Także mykam jeść i później się widzimy. Brzydkiej pogody ciąg dalszy. Wiecie co? Wczoraj już Wam nic nie dogrywałam. Pojechałyśmy jednak do tego Opola, bo tak naprawdę wszystko było na wariackich papierach. Mama miała mi dać troszeczkę wcześniej znać, czy w ogóle jedziemy, czy nie. I tak naprawdę wpada o 12. Wiecie, ja już się przygotowałam, ale wpada o 12, że mam szybko się ubierać, ona idzie, tylko się przebrać i już jedziemy. I w sumie ja miałam 10 minut na zjedzenie, na wyjście szybko z Franusiem, żeby tylko zrobił siku. Aleksa ubrania, wiecie, z jedną ręką to jednak troszeczkę człowiek jest <laughs> wolniejszy i mniej sprawny, więc tak wszystko na wariackich papierach, już nic nie nagrywałam, bo ona już siedziała w aucie, na mnie czekała, więc nawet już nie było sensu. I pojechałyśmy do Opola, zaraz zresztą Wam powiem co i jak. Najważniejszy punkt naszej wyprawy to były szotrówki Aleksa i właśnie tu przyniosłam, chcę Wam pokazać. Aleks ma ogólnie wielką stopę, wydaje mi się, jak na swój wiek. 8 lat i ma 35. Ogólnie buty zimowe kupiłam mu 35, a to jest 35,5. W Decathlonie to jest ogólnie z Pumy. Nigdzie nie ma tutaj znaczka Pumy. Ogólnie jest tutaj pod spodem Puma i tutaj na metce, ale tak to nie ma nigdzie tak z boku, przynajmniej ja nie widzę, chyba że jestem, nie wiem. W każdym razie no Puma, 99 zł.
kosztowały. I powiem Wam szczerze, że tak, po pierwsze jestem zadowolona, że są ciemne. Bardzo, bo Aleks nie należy do dzieci, do osób ogólnie, nie jest dzieckiem, które bardzo dba, nie zwraca uwagi, jakoś tak, no nie wiem, nie, może to się u niego zmieni, ale w każdym razie na chwilę obecną on jakoś się nie przejmuje, zniszczą się, to zniszczą. <laughs> Może jak będzie starszy, zarobi sam pieniążki na takie rzeczy, będzie kupował, to może inny będzie miał stosunek. W każdym razie nie przywiązuje uwagi do rzeczy materialnych, chociaż ogromnie się cieszy, już się nie może doczekać treningu. We wtorek mieli odwołane, on bardzo przeżywał i teraz mówi, że ma nadzieję, że będzie trening, że trener nie odwoła. Tak, w każdym razie podsumowując, kupiłyśmy, jestem zadowolona i to jest 35,5 rozmiar, ale jakaś taka rozmiarówka jest zaniżona, jeśli chodzi o Pumę, bo z Adidasa jak przymierzałyśmy tutaj u nas w Namysłowie, 35,5 to miał przynajmniej tak, no, z centymetr nawet tutaj luzu, a tutaj nie, tutaj ma praktycznie przy samym końcu, delikatnie jest tylko trochę luz, no w butach takich sportowych nie może mieć dużo luzu, jak wiecie, kopie piłkę, więc no, to są akurat takie na teraz, myślę, że do wiosny fajnie mu posłużą, mam nadzieję, że nic się z nimi nie stanie. On swoje poprzednie z Pumy bardzo zniszczył z tego względu, że na co dzień nie miał, jeździł rowerem, no wszystko nimi po prostu robił. No a te będzie miał do grania, już się nie może doczekać, ma właśnie nowe buty, ma nowy strój Messiego, ma te getry, wszystko wiecie, tak pod nawet zresztą bardzo podobna kolorystyka, Messi jest taki chyba czerwono-granatowy, czy taki właśnie czerwono-różowo-granatowy, takie barwy. I getry ma też takie i właśnie buty ma też pod kolor, to już się nie może doczekać, mówi: mama, mam nadzieję, że trener nie odwoła tym razem treningu, będzie mi bardzo smutno. Ja mówię, no mi też, Aluś, będzie bardzo smutno. No, także szotrówki, najważniejszy punkt naszych zakupów, zaliczone, kupione i ogromnie się cieszę. Także tak, Aluś zadowolony, haul zakupowy Alusia i wiecie, on jak już kupił sobie buty, o moje skarpetki ostatnio kupiłam sobie w Kiku dwie pary za dychę, takie grube. I on jak już sobie kupił, to już był zadowolony, na tyle zadowolony, że on już mógł jechać do domu. I to mnie właśnie denerwuje i mój Bartek taki był i jest zresztą do tej pory, a już wiecie, 19 lat ma. Ale jak był mniejszy, to było to bardziej takie zaawansowane. I Aleks jest taki sam. Jak już sobie coś kupi, to on już może wracać do domu i tam już nam marudził ostro, ale też powiem wam szczerze, że poszalałyśmy trochę, bo w sumie wyjechałyśmy koło, nie wiem, której to było, no po 12 jakoś, a wróciłyśmy przed 22, więc no trochę się nachodziłyśmy, jednak trochę tego łażenia było, no i też się mu nie dziwię, że był zmęczony. Ale raz nie zawsze, jak ja to mówię, nieczęsto takie wypady się zdarzają, bo mama pracuje, ja pracuję. Wiecie, jak pracowałyśmy razem ze sobą w sklepie, to częściej gdzieś tam się widziałyśmy, częściej rozmawiałyśmy, no bo częściej, no codziennie, tak? A teraz, no czasami jest tak, że tylko zadzwonimy do siebie, coś tam porozmawiamy, bo nie ma czasu nawet się zobaczyć. Jak ja na przykład mam drugą zmianę, no to się nie widzimy w ogóle, tylko tam gdzieś mama zadzwoni, przedzwoni, czy napisze, co tam słychać. No, także ja bardzo sobie cenię takie wypady i uwielbiam.
właśnie z mamą spędzać czas i po prostu chłonę z tego jak najwięcej, kiedy możemy się spotkać ze sobą. Jeszcze właśnie pojechałyśmy na kawę do mojej chrzestnej, więc tak gdzieś po 19, gdzieś pół do ósmej chodziłyśmy po sklepach. Ale ogólnie wypad bardzo, bardzo udany i owocny w zakupy i owocny właśnie w spędzanie ze sobą czasu, także super, super, super. Ale to co wam za chwilę opowiem, bo trochę tego jest. Tak przygotujcie się na gadanie. Nie no, nie chcę was też zanudzać opowieściami, ale chciałam wam tam powiedzieć, co tam kupiłam i miałyśmy jedną małą przygodę, znaczy nie przygodę, ale chciałam wam o tym opowiedzieć. Właśnie ciekawa jestem, jak się to wszystko skończy, ale to dowiem się za jakiś czas, bo mama ma dzwonić, także ma mi dać znać co i jak. Ale teraz idę sobie zrobić koktajl, bo jestem głodna, powiem wam szczerze. Mam ogólnie troszeczkę syf na chacie, bo przez tą rękę, gdzie teraz, jak jest taka pogoda, to mi bardzo ostrość ucieka. No, mam trochę syf, bo przez tą rękę, tak wiecie, jestem mało sprawna i tak sobie mało radzę z tym wszystkim i z zamiataniem, i z odkurzaniem, więc tak wszystko robię tak troszkę tylko, żeby, wiecie, poogarniać z wierzchu, ale no, chcę sobie troszeczkę ogarnąć, zrobię sobie koktajl, zjem później śniadanie, tak, dzisiaj mam drugi dzień urlopu, więc dzisiaj odpoczywam i wypoczywam. No, włosy w ogóle miałam na noc zrobione twisty i powiem wam, że lubię je w takiej właśnie formie lekko prostych, a lekko pofalowanych. O, coś takiego. Takie trochę przyklepiusz smętne, ale no już przez was zaczynam lubić się w prostych włosach. Wszystko wasza wina. Wszystko wasza wina. <laughs> Uwielbiam ten kawałek, wiecie co? Ja właśnie wczoraj napisałam wam, znaczy nagrałam kawałek filmiku, jak w radiu leciał ten kawałek i napisałyście mi tytuł na Instagramie, także <laughs> palca rozszerzyła mała. Także bardzo, bardzo, bardzo wam dziękuję, po prostu jesteście wielkie. Napisałyście mi tytuł i teraz mogę bez ograniczeń słuchać tej muzyki non stop i non stop. Ja tak zawsze mam, że jak polubię jakiś kawałek, to po prostu męczę go i dręczę przez jakiś tam czas, a w końcu praktycznie się nauczę słów. I tak, uwielbiam w ogóle tą piosenkę, ona jest taka klimatyczna i ma w sobie coś takiego, co po prostu Zatracam się w niej. A jeszcze jak obejrzałam teledysk, to po prostu umarłam. Umarłam. Ten teledysk, ta muzyka, ta melodia, ten głos, to jest po prostu, no to jest wszystko dopasowane. To jest po prostu całość, całość. No ja sobie inaczej nie wyobrażałam tego teledysku. Często było też tak, że jak Franki złaź, pozwala sobie na za dużo, nie wolno. Jak słyszałam jakiś kawałek, on mi się bardzo, bardzo podobał, a później zobaczyłam teledysk i byłam taka zawiedziona, wiecie? I często się tak zdarzało w ostatnim czasie. Muszę trzymać tą ręką kamerę, bo mi się tutaj pieczarki zjarają. W każdym razie często się tak zdarzało. I jakoś później miałam taki niedosyt, że ten teledysk nie jest inny, no wiecie, no jakoś tak po prostu miałam, nie wiem, czy też tak macie. No a tutaj jak zobaczyłam teledysk i po prostu obejrzałam go chyba z 4 razy pod rząd. Naprawdę fantastyczny, fantastyczny teledysk, fantastyczna muzyka, bardzo Was zachęcam, jeśli nie znacie, żebyście sobie odsłuchały i zobaczyły całość. Ja Wam tutaj podlinkuję na YouTubie ten kawałek, tą piosenkę, także uwielbiam, idę ją dalej słuchać. Zadręczać moich sąsiadów teraz. Dobra, wiecie co, szykuję się, bo nie wiem, czy Wam mówiłam, w tamtej części idziemy z Aleksem, dzisiaj mamy różaniec i będę się malowała. Pokażę Wam mojego nowego przyjaciela. Czy on nie jest słodki? Zobaczcie. To jest akurat mojej mamy, ja mam tutaj już wersję namoczoną. Tak wygląda, o. O właśnie, troszeczkę widzicie, powiększyła się. To jest gąbeczka Makeup Sponge z H&M-u i kosztowała 9,99, także skusiłam siebie i mamę. No i w takim jasnym kolorze, jak widzicie, beżu były jeszcze miętowe i różowe. Ale nie miałam nigdy takiego jasnego. Aleks myje tam naczynia. <laughs> Zgłosił się na chętnego. Nie miałam nigdy takiego jasnego, więc postawiłam na ten. Mam jeszcze tutaj ten różowy z S-Style, ale ta gąbka jest bardzo twarda. No, ja wolę jednak miększą formę. Ta gąbeczka z H&M była już mięciutka taka w opakowaniu, wiecie, jak Alex pies. <laughs> Jak ją wyciągnęłam, jeszcze mało mnie namoczoną, także już się zapowiadała miękka i jest miękka. Nie jest może tak bardzo miękka, albo może tak jak Hani. Nie wiem, do czego ją porównać. No ale jest na pewno dużo, dużo miększa niż ta różowa. Także mam nadzieję, że będzie się miło stosowało. I ja sobie nałożę moją zdobycz rossmannowską minus 49% z Astor. To jest ten mój ulubiony podkład. Ja go mam w numerze 200. Właśnie na niego postawiłam. Namówiłam też moją mamę na... O, jaki brudas. Namówiłam też moją mamę, no tylko że ona w innym kolorze. Wzięła sobie, mam nadzieję, że jej podpasuje. Moja mama ma bardziej skórę taką przesuszoną, suchą. Ona w ogóle może nosić podkład bez żadnego pudru i I jej się twarz w ogóle nie przetłuszcza. No, ale też bardzo ciężko ma z dopasowaniem w ogóle jakiegokolwiek podkładu. Zawsze wszystko jest, wiecie, wchodzi w pory, <clears throat> podkreśla wszystkie partie i bardzo sucho po prostu wyglądają podkłady na jej buzi i mówiłam jej o tym, bądź też o Healthy Mixie, ale zdecydowała się jednak na tego, bo no bo wiecie, ja go uwielbiam i mówiłam jej, że jest naprawdę świetny. I jest on też, nie ma takiego matowego wykończenia, więc mam nadzieję, że jej podpasuje. <laughs> On taki był piękny, ładny, amerykański. Widzicie, co się z nim stało? No nic, mam nadzieję, że będzie się prał ok. Pierwsze użycie zawsze mam tak, że jak mam nową gąbeczkę, to na bardzo dużo chłonie podkładu. Nie wiem, czy ja tylko tak mam. No ale w każdym razie drugą pompkę już nakładam. No, także to zakupy rosmanowskie. Mama też sobie kupiła, wiecie, fajnie, bo w Opolu w tym Rossmannie koło Karolinki była ta farba z L'Oreala do robienia ombre. Więc kupiła i dzisiaj idę zafarbować jej włosy po kościele całość, bo ona zawsze farbuje całość na taki, wiecie, delikatny, jasny brąz. Albo może średni brąz. A znaczy blond się nazywa farba, ale wiecie, to na włosach wyjdzie zupełnie coś innego. No i zrobimy za kilka dni umbre. Jak chce ombre, to niech ma. A co? No, także my z Aleksem do kościoła idziemy i no, to jest to, co lubię. Tylko się teraz zastanawiam, czy czasem ten kolor nie będzie dla mnie za ciemny. U mnie tutaj w Namysłowie w Rossmannie ja nie widziałam, znaczy teraz się nie rozglądałam, ale ostatnim razem nie widziałam w ogóle tego koloru 102, który moja mama sobie wzięła, bo się zastanawiam, czy czasem on dla mnie nie będzie lepszy w kolorze. Chciałabym wziąć od mamy tamten i sobie go użyć. Zobaczymy. Gąbka jest bardzo przyjemna, fajna, miękka. Super. Bardzo, bardzo się zapowiada ok. No ale to wszystko, wiecie, wyjdzie dopiero po praniach i tak dalej. No, także tak, moi drodzy. No, także byliśmy z mamą w Opolu. Zakupy udane, bardzo, bardzo udane. Mama tam kupiła sobie parę rzeczy. W Reserved chyba dwie, znaczy jeden sweterek. Nie. Spodnie i sweterek. I w H&M-ie sweterki. Namówiłam ją właśnie na spodnie z wysokim stanem, bo ten w H&M-ie sweterek, który mierzyła, który jej się bardzo, bardzo spodobał. Wiecie, on zasłaniał oczywiście, był tak jakby do pasa, tak? No i to tak jak mówię, mamo, kurczę, jak będziesz miała takie krótsze dżinsy, gdzieś tam podniesiesz ręce, no to jednak będzie ci widać gdzieś tam brzuch. Także bezpieczniejsze będzie to, jeśli będziesz miała spodnie z wysokim stanem. Nie chciała się namówić na czarne, bo ona nienawidzi czarnego w ciuchach. Nie lubi się po prostu, a Ale kupiła sobie taką jakby spraną czerń, taka szara czerń, o ja tak nazywam, w Reserved, nie wiem jak wolicie. Była promocja właśnie na te spodnie, one były... Franki! Ja jest i wiecie co ktoś stuknie, puknie drzwiami, to on jak jest z nami, to odważnie szczeka. A jak sam, to się nie odzywa nic. No i one były z 90 chyba 9 na 49 zł, więc ja mówię, kurde mamo, naprawdę bierz te spodnie, bo jak za taką cenę sieciówka, no to <laughs> bierz i nie patrz. No, także wzięła sobie, udało mi się ją namówić. Ona w ogóle jak była młodsza, to bardzo ciężko w ogóle było jej się na cokolwiek zdecydować, bo ona jest ogólnie takim człowiekiem, który przywiązuje do wszystkiego uwagę, wagę i w ogóle no wszystko musi być na tip-top, w ogóle i w życiu, i w zakupach, więc no ciężko było jej się zdecydować na cokolwiek, ale już jak tak gdzieś tam ze mną jedzie, no to zawsze, zawsze coś tam sobie kupi. No i co? I co? I co? I co? I co? Tak, i później oczywiście udałyśmy się do Rossmanna. W Rossmannie, tak jak Wam mówiła, mama tam farby sobie kupiła. Nie, najpierw do Pepco. O, właśnie, bo w Pepco mama kupiła nam takie kubeczki. One były w, jak śledzicie, pepkowe gazetki, to ona była w gazetce. Był czarny, siwy i beżowy kubeczek i one były w środku z siteczkiem, zaparzaczem i z taką nakrywką, pokrywką, nakrywką. No i to kupiła właśnie sobie i mi ten kubeczek. Ja jeszcze kupiłam Aleksowi, bo idzie na urodziny, taką grę Ortografia na wesoło dla kolegi i właśnie poszłyśmy z tymi zakupami do Rossmanna. Zrobiliśmy w Rossmannie zakupy, wzięłyśmy swoje siateczki, bo w ogóle tam w Rossmannie w Opolu są takie wózki pchające, takie mniejsze, mini. Myślę, że Franki coś ukradł. I właśnie wziął, aha, i ja wzięłam sobie swój podkład, mama wzięła swoją torbę oczywiście z zakupami z Rossmanna, odstawiła wózek, poszłyśmy. Do domu zajeżdżamy. Gdzie są nasze kubeczki? Gdzie jest gra Aleksa? Szukamy auto, <laughs> pod autem, w bagażniku, no pod każdym krzesełkiem. Nie ma, nie ma. Dwie reklamówki zniknęły i się okazało, że znaczy okazało, my podejrzewałyśmy, że zostawiłyśmy w Rossmannie, ale wróciłyśmy prawie o 22, więc no już tam nikogo nie było. Zaraz rano ja znalazłam mamie numer, mama dzwoniła właśnie tam do Rossmanna i pani, która odebrała, powiedziała, że ona nie ma żadnej takiej informacji, że nic nie słyszała, nikt jej nic nie zgłaszał, ale że pójdzie zobaczyć na sklep. I dacie wiarę, że te nasze reklamówki były w tym wózku? <laughs> Po prostu leżały. No i pani odłożyła w biurze, to leży i czeka na nas. Mama mówiła, że może w piątek pojedzie. Dobrze by było, jakby pojechała w piątek, odebrałaby mi, no bo by mi zależało na tej grze, kurczę.
U nas na sobie nie ma takiego fajnego wyboru w tych grach dla dzieci. Ja lubię w ogóle jako prezent, czy dla Aleksa, czy jak ja kupuję coś innemu dziecku, to lubię takie właśnie kupować rzeczy typu jakieś gry edukacyjne, takie po prostu, które się przydadzą, które, wiecie, no dziecko coś z tego wyniesie, bo myślę, że zabawką, no wiecie, pobawi się i w kąt, a no już Aleks jest w takim wieku, no 9 lat, że on jeszcze chciałby się bawić, ale no mimo wszystko wydaje mi się, że to już czas na takie zabawki mija powolutku, chociaż wiadomo, no jeszcze muszą być jakieś tam zabawki, ale jednak ja wolę taką formę, więc też coś takiego kupiliśmy. No, mam nadzieję, że dojedzie to do nas do niedzieli, bo właśnie w niedzielę Aleks idzie na imprezę. Tak, także wyjazd pełen przygód, bardzo fajny, bardzo mile spędzony. Udany też w zakupy, także super. No, zobaczymy, jak gąbeczka się będzie tutaj spisywała. Mamie ja właśnie muszę namoczyć, ona mówi, wypierz mi, przygotuj mi, żebym ja mogła się malować, bo ona, wiecie, wszystko palcami nakłada. A ja zawsze do niej mówię, że musisz sobie spróbować gąbeczką, bo może być może właśnie te podkłady, które wyglądają źle na jej buzi będą wyglądały lepiej, jak ona wklepie je gąbeczką, bo też tak być może. No, także tak, moi drodzy. Ja się szykuję, właśnie przerobiłam wam też vloga, którego już pewnie oglądaliście. A jak nie oglądaliście, to koniecznie zajrzyjcie. W ogóle bardzo mi miło, że właśnie ostatnio wgrałam tak i kilka osób napisało, że tęskni za vlogami i na Instagramie, i właśnie też na YouTubie, także bardzo, bardzo mi miło, powiem wam, że tęsknicie za moimi vlogami. <laughs> To chętniej obejrzycie <laughs> kolejne. No, także a nałożyłam Catrice, jeśli chodzi o kamuflaż. Przyszła do mnie, no ubiję tego Frankiego. Zleję mu dupsko zaraz. Przyszła do mnie fajna paczka z e-boutique. Zrobię wam filmik, bo będę miała dla was zniżki i tak dalej. Być może już był filmik na kanale, jak oglądacie tego vloga. Ale w każdym razie przyszła fajna paczka i tak z tego, co tak zobaczyłam wizualnie, to wydaje mi się, że wszystko będzie na mnie ok. Właśnie kurtkę zamówiłam, buty, szal i no patrzcie, jakiś włos się przypałętał tu. I buty, szal i taki t-shirt. A to wam wszystko pokażę. Zobaczycie sobie, zawsze narzekacie, że tylko o, Chiny, Chiny, Chiny i paczki z Chin. Teraz będzie paczka z Polski. <laughs> Ale mocno widać mi ten korektor jakoś, tak wydaje mi się w podglądzie. Tutaj na żywo tak bardzo nie, ale w podglądzie mocno, zobaczcie, jak mocno rozjaśnił i rozświetlił. Dobra, idę Aleksowi tam pomóc, bo on tam miał kilka rzeczy, poukładać to, zetrzeć, co narozlewał i się szykujemy dalej i lecimy do kościoła. A z wami się widzę, bo Bo jeszcze chyba nie mam tylu minut, ile chciałabym mieć. Nie no, żartuję, później się widzimy, nie, później nie, później mnie nie będzie, bo jeszcze później idę do Sandry, ale może jutro, bo jeszcze jutro mam cały dzień wolny przed nocką, jak coś tam będzie produktywnego i mądrego do powiedzenia, to się do was zgłoszę.
Wiecie, co miałam wam jeszcze powiedzieć, bo <clears throat> wyleciało mi z głowy, to jest bardzo ważna, istotna sprawa. Właśnie jak byłyśmy w Rossmannie, no tam koło Karolinki, to no ja chciałam ten podkład z Astora, ale niestety nie było w tym moim kolorze 200, już nie było żadnego na półce i tego w sumie 102 też nie było. No i poprosiłam, tam była taka, wydaje mi się, że młodsza ode mnie dziewczyna, taka młoda, młoda po prostu dziewczyna, tak to uznajmy. No oto czy czasem, mówię do niej, czasem nie ma tego koloru tutaj pod spodem w szufladzie. Mówię, a nuż zaryzykuję, być może. Jak on mówi, no to trudno, a jeżeli się uda, no to by było super, bo tutaj u mnie w Namysłowie właśnie kiedyś na tej promocji ja coś chciałam, pani zapytałam, a pani od razu powiedziała, że nie, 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 tam nic nie ma w szufladach, one mają tylko to, co na półkach, do wyczerpania zapasów. Nawet nie zajrzała po prostu do tej szuflady. No trudno, no co ja będę, nie będę się tam prosiła, ani wiecie, kłóciła z nikim. No i w każdym razie tak mówię, a zaryzykuję może, no jak on mówi, no to trudno. A pani oczywiście, że nie ma żadnego problemu, ona już patrzy, zagląda. Byłam zdziwiona, ale nic się nie odzywam. No i pani sięgnęła, tak jest, ten kolor 200, no to ja się tak strasznie ucieszyłam. Wzięłam, mamy kolor też 200, 102. Był, pani nam dała bez żadnego problemu, później już poszłyśmy, a mama mówi do mnie, Paula, bo jeszcze wiesz co, kończy mi się to, wiesz, tutaj do robienia, a ja mówię, aha, bronzer i ten, wiesz co, słuchaj, bo ja mówię, kup sobie, to właśnie teraz się kontruję tym, Kate Moss, ja mówię ten, bo on jest naprawdę fajny, taki neutralny, krzywdy sobie nim nie zrobisz, możesz spokojnie nakładać. No i też, wiecie, patrzymy na półkę, był ten jeden, to super się cieszę, ale patrzę, kurczę, że róż tam jest uszkodzony. No i już żadnego nie było na półce, to sobie myślę, kurczę, może jeszcze wykorzystam tą panią, jak skoro jest taka miła. Co za dużo to niezdrowo się mówi, ale mówię, a kurczę, no widać, że dziewczyna jest bardzo miła, zależy jej na tym, żeby klient był zadowolony. No i wołam ją, czy mogę ją jeszcze troszeczkę pomęczyć. No i mówię, że jakaś sytuacja, a pani zagląda pod spód, mówi, że no niestety tutaj pod spodem nie ma, ale ja jeszcze zajrzę na zaplecze. Po prostu szczęka mi spadła do samej ziemi. Mówię, no matko boska, no pierwszy raz się spotykam naprawdę z tak miłą panią ekspedientką, która faktycznie tak okazała taką chęć pomocy i w ogóle chciała, widać było, że chciała, żebyśmy były z mamą zadowolone, żebyśmy wyszły zadowolone i kupiły to, co chciały kupić. I kurczę, normalnie zrobiła na mnie ogromne wrażenie. Do tego no po prostu prześliczna dziewczyna. Miała rzęsy doczepiane. I wiecie co, mi ogólnie te rzęsy się nie podobają. Ja te osoby, które widziałam, wszystkie mają takie, wiecie, te rzęsy ciężkie, takie grube, gęste, długie i te oczy wyglądają zawsze na lekko przymrużone, takie po prostu jakby były zmęczone. I no mi się ten efekt nie podoba niestety. I w sumie powiem Wam szczerze, że ona była drugą osobą, u której te rzęsy w ogóle mi się podobały. Jeszcze kiedyś widziałam jedną dziewczynę, która naprawdę wyglądała bardzo ładnie w tych rzęsach. No i właśnie ją wczoraj. Ona miała te rzęsy, one bardzo wyglądały tak jak po prostu jakby miała kępki podoczepiane, tak bardzo naturalnie. Tak, Te rzęsy niby były długie, ale one były w taki sposób podoczepiane, że wyglądały bardzo naturalnie i szczerze powiedziawszy efekt mi się podobał. Zresztą bardzo jej to pasowało. Miała prześliczny kolor oczu i w ogóle no taką jasną cerę i bardzo ładnie wyglądała z tymi rzęsami. Naprawdę, naprawdę mi się to spodobało. No i oczywiście tu chciałam Wam powiedzieć, że z obsługi, z tej pani, no po prostu bardzo, bardzo jestem zadowolona, zaskoczona jej uprzejmością i naprawdę, naprawdę mi aż miło się robi w takim sklepie zakupy. Także no, ja się tutaj dokańczam, widzicie, brew robię, bo jak to wygląda człowiek bez brwi. I tak, i to chciałam Wam powiedzieć, także jestem bardzo, bardzo mile zaskoczona i zadowolona. Jakbyście kiedyś tam były, to polecam Wam robić tam zakupy.